Takiej potrzeby. Bonjour. If everything is okay. Yes.
I jaka pojebana akcja!
Hmm?
Pracujesz se na 30.
The first time, yes.
piętrze, a tu gościu se idzie i mówi, że wszystko jest okej.
See you. Huh? See you soon to the top.
<laughs> Ale pojebane.
32. 64.
Ty, a tu wchodzi, a tam się na przykład ruchają, pornosa nakręcają na 60.
65.
piętrze.
66.
Sushi, 10. miesiąc, dziękuję bardzo. <clears throat> Ale nie śmiejcie się.
78. 79.
Ucieka mu! Zablokował go teraz! Patrzcie! Ja pierdolę, jaki stratek!
80. Chyba 80. Nie wiem, już jak się potracił.
Bez zabezpieczenia? No bez zabezpieczenia, bez zabezpieczenia.
I 2. Beauty w chuj. Jeszcze kilka okien. Dokładnie to raz, 2, 3, 4, 5, 6.
No, bez kitu. Powinien tak. Wziąć jakiegoś pieska z ulicy, trzymać go tam ze sobą, zakryć kocem nogi, napisać, że nie ma nóg, siedzieć tak o i coś tam dojebać właśnie jakiegoś tekściora dobrego. By mu kurwa rzucili. O to mi chodziło.
2012 rok był dla niej przełomowy. Wtedy to dołączyła do obsady serialu Rodzinka.pl i właśnie dzięki tej roli stała się rozpoznawalna. Kreacja Pauli pozwoliła jej również na angaże w takich serialach jak Klan, Pielęgniarki, Na dobre i na złe, Na wspólnej, Druga szansa, W rytmie serca. Role serialowe to nie wszystko.
<laughs> Same mocne produkcje.
W ostatnich latach zagrała także w filmach, jak choćby Kobietach Mafii, reżyserii Patryka Vegi. Julka próbuje także swoich sił w branży muzycznej. W listopadzie
Mówisz, że jesteś.
Ze Stewartem i nagle Kasper przyszedł i na początku nie wiedziałam, kim on jest, nie wiedziałam, po co on tam jest.
Nie kocham.
Ciągle Kasper, Kasper, Kasper i ciągle siedziałam po prostu
Spierdalaj, chłopie. Spędziliśmy dzień z Bedoesem.
Ty, bo to jest raz jest gruby, raz jest chudy i tak w kółko.
To jest ostatni koncert na...
Razy parę stów.
Antek siema Zoniuk pozdrow pania Marchlik od Anglika 5 złotych.
Pozdrawiam panią Marchlik od Anglika. Ale po co? Chyba że chce się ruchać typka.
Czy o jakichś takich bardziej personalnych rzeczach, jak jakieś właśnie lęki i tak dalej, to sobie pomyślił, że no, to już nie bardzo się mogę z tym utożsamiać. Więc wiesz, dlatego jest taki syndrom, że o nie, no bo...
A! A! O nie! A! Przepraszam pana. A!
Czy to nie jest ten sławny Tomasz Hajto?
Krychuna, pozdrawiam. Pozdrawiam cię, Apczak 21.
Ty co to robisz?
Czekaj, wiesz, Maciuś?
A!
Ale teraz nie dojedziesz w jednym kawałku.
Champion.
No.
No kurwa, nie da się...
Ale masz super moc przecież.
Ale te fury przecież jak się raz nimi walnie, no to zobacz, co się dzieje. Kółko jest już wklęsłe.
A tak nie masz w prawdziwym życiu, tak?
Pozdrawiam twojego starego.
No nie mam właśnie. Oj, Bugatti, kurwa!
Bo to jest bogata dzielnica, Maciek.
A!
Naprawdę wyżyny materiału dziennikarskiego.
A ciekawe, czy na przykład kiedyś babka przychodziła i się zapytała, czy na przykład faję obciągnąć bezdomnemu.
No nie wiem, Najśmieszniejsze z tego wszystkiego jest to, że przygotowując się do tego filmu,
No, że nie ma kaski, ale może mu faję obciągnąć.
Co jest?
Rzucasz IG.
Zaraz będzie coś na tego, no.
No przecież ała, ała, ała! Ten w czerwonej koszuli? Dobra, rozpędzam się w kurwę.
Jaki czerwony?
A nie, to jakiś kulturysta miał być. Jaki kurwa, jaki... Ja pierdolę, przecież on dostał z 50 kul.
Czy to nie był Mariusz Pudzianowski?
Jak oni się przewracają o własne nogi, ty.
Ten dalej tam trenuje jeden, kurwa.
Trening zrobiony, Dzień zaliczony, no.
Dobra.
Ale salto zrobił.
Oj, czuję, że będzie zgon na miejscu.
Ojej.
Nie no, chłopie, zobacz, jak se daje radę. O kurwa!
Słowa wypowiedziane przed tragedią.
Ej, ale nie chciałem włączyć spowolnienia, bo myślałem, że go wyminę, ale już tak prułem. No bo widzę, że...
No pociągiem ktoś wjechał, no.
A, pociąg był robiony. Ty!
O, ale bryczka jest na podjeździe, ty weź sobie ją.
Patrz, strąciłem go! Ja pierdolę!
Niemożliwe, ty.
Rozjebałem samolot, kurwa, z snajperką.
Co?
Co? Jak to jest kurwa możliwe?
Jak to jest możliwe?
Jestem najlepszy, kurwa.
I se znik, kurwa.
Co ty miałeś naboje od RPG w tej snajperce, czy o co chodzi?
Nie. To był...
Czym się chowa dach?
Tam nuklearkę załadował.
G, przytrzymujesz albo H.
Nuklearkę załadował do tych kurwa, no bo...
H, no.
Pierwszy raz rozjebałem samolot.
Pierwsza raz kurwa coś takiego widzę.
A i tak się wyjebie.
No, twój stary.
Dobra, miernoto pierdolona, zamknij ryj.
Ej, bez toksyczności.